Jesteśmy aktualnie w moim starym bloku na Bacha 10. W latach 2004-2011 mieszkałem w tym bloku na szóstym piętrze i stąd mam tyle wspomnień, że chyba bym musiał napisać tak z 1000 opowieści. Flashbacki, nie flashbacki, wspomnienia, nie wspomnienia, no dużo jest tego na pewno. Kiedyś to było.
Aktualnie czekamy na jedną z wind i wychodzi na to, że przyjedzie WindaWarszawa z początku lat 2000, prawdopodobnie 2003 albo 2004 rocznik.
WW. To ja zobaczę z ciekawości, kiedy to wymieniali w ogóle. Poczekaj chwilę. <coughs> Sorry.
Tak, po prawej stronie mamy starą Windę Warszawę, a po drugiej mamy MarkDźwiga.
Tak, tu masz MarkDźwiga właśnie.
Najpierw przejdziemy się WW, a potem MarkDźwig.
Tym Mark Dźwigiem to stoi na 10. piętrze.
Tak. No póki co nie wiadomo, czy ktoś go zwoła.
Nikogo nie ma? To elegancko, proszę państwa. Jedziemy na dychę, a potem pojedziemy tym MarkDźwigiem.
Tak, a potem zobaczymy, co jeździ w drugiej klatce.
W drugiej klatce tam masz Kone Kodisk, z tego co ja dobrze pamiętam.
No to możemy pójść zobaczyć.
Zawsze coś, zawsze coś.
No dokładnie.
Dobra, e-mapa. Tylko pewnie mi zasięgi będzie przerywało, chociaż niekoniecznie. Czekaj, gdzie to jest? Teraz to my jesteśmy na Służewiu aktualnie, ale poczekaj. Poczekaj chwilę.
O, i też mamy tutaj kamerę.
Siema.
No elo, elo, 320. <laughs>
Zmienili gong.
Ciekawe.
Jesteśmy na piątym piętrze właśnie.
No, i tu już zwołał MarkDźwiga. Niestety. I jedzie póki co w dół. Tak, tutaj mamy tym razem nie windę Warszawę, a windę marki MarkDźwig. Rok budowy nieznany.
Zaraz zobaczę, poczekaj.
Tutaj takie widoki. No i tam mamy przejście do drugiej klatki, ale na razie przejdziemy się windą marki MarkDźwig. Póki co jedzie na dół.
Przyjechał czy przyjechał? To jest dobre pytanie. Jest, zajebiście, dobra.
No, mamy.
Jedziemy na zero. I sobie przejdziemy do drugiej klatki. Coś takiego. Czekaj, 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 czekaj. No i właśnie gong zmienili, tak jak wcześniej wspominałem. Czyli ostatni raz tu byłem, no z 8 lat temu ponad, jak nie 7.
No, w 2016 roku jakoś, to nie?
Tak. I skumajcie to, że od kilku lat, no niech będzie, że od 15 lat, zawsze na parterze, no zawsze na parterze tutaj śmierdzi farbą. Dziwny zapach. Idziemy teraz do kolejnej klatki.
Tak, i tutaj mamy ten długi korytarz i on właśnie prowadzi do klatki numer 2. Tak jak właśnie na 10. piętrze to było.
I mamy Kone Ecodisc, proszę Państwa.
No, mamy windy marki Kone.
A tutaj aż tak nie pachnie farbą, jak w tamtej klatce poprzedniej.
Zdaje się, że przyjedzie lewa winda.
Tu masz takie trzypłatowe, a tu masz drugie. Tu masz trzypłatowe, a tu masz dwupłatowe.
No, rzeczywiście.
I dawaj na dychę pojedziemy. I 2007 rocznik.
Mhm. Tak.
Powiem wam tak. Tutaj jak mieszkałem, to zawsze z kumplami wychodziłem na boisko, żeby w piłę pograć. Naprawdę, to były fajne czasy. Nie powiem, że nie. Ale wiesz, jak ja miałem z 6 lat czy 7 lat, to w piłę tutaj grałem z koleżkami.
No to kiedyś inne czasy były.
No, to były piękne czasy, proszę państwa.
Nie to co teraz. No może i troszkę przesadzam, no ale cóż.
No, jak?
Czasy się zmieniły, bo to w końcu 15 lat temu było.
No teraz to pojebane czasy nastały i tyle.
Niestety. Z tym się akurat zgodzę. W połowie.
Tak buczę jak stary karos na moście francuskiego.
O tak. <laughs>
Ale tu jakie kozackie widoki, kurde.
Już pokazywałem, ale mogę jeszcze raz. O, i tam już mamy Ursynów. A jesteśmy na osiedlu Służew.
Może nad Dolinką.
Tak, Służew nad Dolinką. Typowe gong Kone.
No, raczej.
Ecodisc.
No też 2007, to jest to samo praktycznie.
No tutaj właśnie później wymienili zręby osiedlowe.
No to tak, no. To coś jest na rzeczy akurat. No i to tyle, proszę Państwa, z mojego starego bloku.
Tak. <laughs>
I mam nadzieję, że sobie przypomnicie stary czas, jak jeszcze byliśmy dzieciakami, a dzisiaj jesteśmy dorośli, proszę Państwa.
Tak jest.
No.
No, dziękujemy.